No siemanko widzowie, kto by się spodziewał, że w nowym roku odpalę noworoczne Road to Glory. W sensie zobaczymy, czy odpalę, jak się spodoba, to będzie odpalane, jak nie, to jeszcze zrobimy jeden, dwa odcinki i przestaniemy to robić. To jest dla widza, tak, żeby się widzowi spodobało, żeby zobaczyć, czy da się w miesiąc, za chwilę toty w sumie, to pewnie jakiś się trafi, mam nadzieję, żeby zobaczyć, czy da się, na przykład w miesiąc, zrobić taki skład, jaki od początku gry zrobiłem na głównym koncie, również nie wydając ani jednego końca, więc no w sumie to ja sprzedałem tam kilkanaście milionów już w tej E F C. To byłby lepszy, nie? Byłby lepszy, ale tutaj nic nie będziemy sprzedawać, takie se zrobimy, wiesz, konto, ucz się, ulepszaj, ja wszystko już wiem, ja chcę grać. Zrobimy konto, na którym w miesiąc, myślę, musi być skład za piątkę minimum, nie? Pięć baniek minimum i co? I możesz zostawić łapkę w górę. Ja na dobry początek to ja muszę chyba pograć zadanie. W ogóle właśnie, jakby ktoś zaczynał grę na nowo, to ja mu pokażę, co zrobić, żeby coś tam dostał. Także łapkę w górę zostaw. Daj subskrypcję, żeby nie przegapić filmów. Nie wiem, może dwa razy w tygodniu Road to Glory jakieś, możesz dać znać, co myślisz w komentarzu. Dwa razy, może trzy. No raz to tak za mało, myślę, a cztery czy pięć to już za dużo, już bez przesady. No, także napisz w komentarzu, co sądzisz i chwila dla sponsora i pokażę wam, co będziemy robić.
Zapraszam Was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki. Polecam.
Z tego co widziałem, to wy chyba zostawiliście tam sto parę łapek, nie? sto pięć na architekta, więc od razu na Road to Glory byśmy mogli tego architekta sobie trzasnąć. To było w sumie spoko, nie? Od razu by były jakieś paki, coś by się na tym koncie zadziało. Ale co robić na sam początek gry? Ważne rzeczy. Pokazuję. Co będziemy robić? Muszę nawalić sobie strzały. Yy, nie strzały, gdzie to jest? Mistrzostwo strzałów. Muszę nastrzelać bramek. pięćdziesiąt powerów, jakieś fineski. Aha, za fineski już nie ma paczki. No to powery, no i tam dwieście pięćdziesiąt goli, paka za stówę. No i trzeba asysty klepać też jakieś paczki, przy okazji zrobią nam się pewnie jakieś inne zadania. No i jeszcze trzeba by było zagrać momency. Zapomniałem, że się wchodzi w momency, tak dawno tu nie byłem. To jest zarąbisty ogólnie tryb te momency, bo grasz go tylko na start, przez pierwszy dzień, może dwa. Nabijasz sobie te wymienne paki i masz go totalnie w dupie. To jest, to jest super tryb ogólnie. Ale proszę państwa, tutaj nabijamy sobie paczkę za pięćdziesiąt tysięcy, bo jest wymienna. Za sześćdziesiąt gwiazdek, to dość szybko powinno nam pójść. No i tą paczkę powitalną za jedną gwiazdkę też oczywiście sobie bierzemy. To wszystko jest wymienne, więc będzie jakaś kasa na ruchy. No i później zobaczymy co później, nie? Zobaczymy co później. Też no, odcinek pierwszy taki, wiesz, wstępny. Ja odpalę Squad Battles. W następnym, jak zostawicie osiem lajków, zagramy mecz w dziesiątej lidze. <laughs> Zobaczymy, z czym to się je. Co no, ja odpalam mecz Squad Battles, nabijam bramki, nie będę was zanudzał meczami Squad Battles, chyba że bardzo o tym marzycie. Ale wydaje mi się, że to jest Rzecz, o której marzycie najmniej. Jeszcze, o właśnie, muszę ustawienia poustawiać wszystko, łomatko. Dobra, widzimy się, jak będą paki. A w sumie jak ktoś chce ustawienia gry, jak ja wbijam jedenaście winów, grając średnio, to macie. Mam tutaj tak, tu nie mam za dużo ogólnie na zmieniane. Mało, mało zmieniam, tylko tu na pewno obrona taktyczna. To mam nastawione, proszę bardzo. Tutaj mam tak, tu wyłączyłem sobie modyfikator czasu reakcji i... I no za dużo tu nie ma. Oczywiście analogowy sprint wyłączony, to musi być wyłączone. Jeżeli chodzi o kamerę, no to ja jestem największym fanem kamery telewizyjnej. Te, tak, telewizyjnej. Kiedyś była telewizyjna trzy, ale przestała mi pasować i, i gram na takiej, tylko wysokość o, na maksa i powiększenie na najmniejsze. Jak gościu ma wolnego, w sensie przeciwnik, to ja nie widzę, jak mam pójść na słupek czasem, ale no i tak mi się gra bardzo dobrze, więc jakby ja se tak gram. Jeszcze ktoś pytał, jak włączyć precyzyjne wykończenie, nie raz, nie dwa, czy to na shortsach, czy to pod filmami, czy to na TikTokach. Na TikToka mi się <laughs> chyba tego nie chce wrzucać, ale macie na filmie. Precyzyjne wykończenie tu odpalasz se, cyk, wchodzisz teraz w trener, proszę bardzo, i dajesz pokaż. I wyłączasz te wszystkie gówniane rzeczy. Ja mam tylko te dwa. Kierunkowe biegi odpalone i precyzyjne wykończenie, reszta wyłączona i se kliknę meczyk, proszę bardzo. Jeszcze, jeszcze pokażę, że działa, udowodnię, nie? Udowodnię, muszę tylko piłę zabrać, odpaliłem na najłatwiejszym poziomie, żeby tę bramę nabić, nie? Więc pa, cyk. I P R szocik leci do zadań i mamy wskaźnik. Siema, parę meczy zagrałem ogólnie <laughs> i więcej to mi się na razie nie chce. Mam do odebrania, co ja tu mam za... Mega paczkę na pewno mam, to, to spoko, sto pięćdziesiąt asyst zrobione, także, także jest git, sto pięćdziesiąt goli też, ale no tutaj się liczy od dwustu pięćdziesięciu tylko, aczkolwiek mamy sporo paczek, jakieś osiemdziesiąt plus siedem, dziewięć i tak dalej, inne gówno. Początkowe S B C zrobiłem i odblokowałem sobie resztę S B C-ków. I tak pomyślałem, że za trzy godziny się kończy ten upgrade osiem trzy razy dziesięć, więc no może nazbieramy. Tak sądzę. Jak nie wypadnie inform, to skręcimy. No co prawda trochę foderu będzie tu potrzebne, ale no, no najwyżej zrobimy paczkę za sto koła, nie? Jest wymienna paczka za sto koła, także no, na pewno za Quixel coś tam będzie i będziemy mogli sobie zrobić małe zakupy. Ogólnie tak myślę, żeby właśnie najpierw otworzyć to wszystko, podbierać te paki za pięć koła, siedem i pół, inne gówno i wtedy zrobić tą zastówkę, będzie kasa, yy, zacznie się kręcić nasze Road to Glory w końcu. Ale najpierw zagrałem momentsy. Dokładniej nabiłem jedną gwiazdkę, bo chciałem sobie ponabijać więcej i tu sobie bym wszedł, o, w punkty przełomowe, to jest wpis do gwiazdek do zdobycia. Z tym, że no, ogólna ocena zespołu potrzebna, a ja nie mam. Więc na dobry początek, paczka za siedem i pół koła wymienna. Yy, aha, nie mogę? A, bo tu mam ten do odbioru. Gwiazda zakładki i...
I telefon niewyciszony. Dobra, weźmiemy sobie tu Beligola, chyba Beligolem byśmy sobie tu poklikali. No to jakaś ikonka na wypożyczenie. Nie wiem, czy ja tego w dziesiątej czy dziewiątej lidze będę używał. Chyba to zostawię na jakiś FUT Champions pierwszy na tym koncie, ale... No Zidanka weźmiemy. No i dobra, pierwsza prawowita paczka na koncie Road to Glory, proszę państwa. siedem i pół koła. No niech da chociaż styl gry cień, żeby było więcej kasy. No Beligol to nie będzie niestety, bo no, nie ma walkoutu. Ale, o, ma osiem pięć i mój, o, ale dobry początek! pięć koła za myśliwego, damy tak, żeby się sprzedał. No, no. Jeszcze tego Madisona, ale to ja sobie stary na Futbin wejdę, przecież ja tu każdy końc będę oszczędzał. Madison, pa. Cyk, osiem pięć, ja tak bym se luźno wystawiał, on trzy trzysta, damy trzy dwieście, jak ktoś kupi. A tych ziutków na razie do klubu chyba. Bo nie, dam na listę, jeżeli się ich później squickselluję, nie będę tego szukał, bo jakby się mieli nie przydać, to wiesz, to się ich sprzeda czy coś, a jak się przydadzą, to się weźmie do klubu. Dobra, idę odebrać te wszystkie rzeczy, co mam. O proszę, jakaś lala na dwadzieścia meczy. Gites, gites też. Ja w sumie to się przyda. Jak coś, to mi się nie chce na razie tego odbierać, nie? Motywy, stadion, inne gówno, ja sobie to któregoś dnia, jak się tu nazbiera, odbiorę to wszystko i... dwieście monet, o człowieku! Witalni menedżerowie, to ja chcę w sumie, no. Dobra, wszystko odebrane, na razie dwanaście tysięcy, jest spoko, nie? Je, jest mega spoko. Brązowe, inne gówno, paczki. O, żeton draft paczka jest, ty! O, to chyba drafcik będzie grany na następnym odcinku razem z przygodami w dziesiątej lidze. Pierdziele, ty, jak ja dawno nie grałem draftu, ja sobie nie jestem w stanie przypomnieć, czy ja w tym E A F C zagrałem jakikolwiek? Nie no, jakiś tam zagrałem chyba na początku gry. No i to tyle z moich draftów. Wiesz, no jak tam siedzimy z ziomkiem i siedzimy na chacie, odpalimy ten drafcik we dwóch se pykniemy, no wiadomo, ale no solo, żebym ja grał, to <laughs> nie było takich. Dobra, same paki zostały, o, jeszcze powitalne menedżerów. Jest jakiś z Francji? Nie ma. No, same paki zostało takie, no, z zawodnikami, więc jak będzie jakikolwiek zawodnik. O proszę, walkout pierwszy, no i to się podoba, osiem siódemka. No i jest to przepalać. Jeszcze jakiegoś informa jakby wrzuciło. No to by było mega. dwa razy osiem dwa, jedna z mocniejszych jakie mamy. Od razu walkout, Kundel może chociaż? To by był grywalny w miarę, aha. Daniel? Nie gadaj! <laughs> Daniel, siemanko! No i cyk do składu wyjściowego. A to będzie Ake, też dobry na początek, ale on to chyba bardziej do przepałki jednak poleci. Wiesz, no ogólnie i tak sądzę, że w dziesiątej lidze to jakbym nawet brązowymi wyszedł, to bym coś tam powygrywał. No, no, wiem, no, no. Dobra, przedostatnia paka z tych, co udało mi się zrobić, nazbierać. No, mazę zawodników jakąś już tam mamy, nie? Z czego skręcić to S B C. O tę, o tą paczkę za stówę, ale jeszcze mega paczka. Tu może...
Myślałem, że pierwsza karta specjalna dziś, nawet nie ma walkoutu w ogóle. No, ja nie wiem, skąd ja tego informa teraz trzasnę. Właśnie, podgląd, podgląd i paczki za trzydzieści końców. Będę miał tu? Proszę, powiedzcie, że będę miał. Jest, paka za dychę, dobra, no to szanujemy. Daj walkout chociaż, albo osiem czwórkę. Bo ja to muszę informa zrobić, a nie mam, nie, nie mam tyle osiem czwórek nawet. Gdzie jeszcze to za trzydzieści? Na końcu na przykład? Jakoś się pojawi? No, pojawisz się? Aha. To za trzydzieści nie ma. Dobra, no to najpierw to noworoczne rozpoczęcie pykniemy, spróbujemy to zrobić, no, znaczy zrobić, spróbujemy, zrobimy na pewno. Jakoś to, wiesz, no, wykminie, nie? Wykminie na pewno, żeby to było git. No i zobacz, ty, za darmochę, wszystko z klubu poszło. Nic nie musiałem wydać. Dobra, no to jest mega ważna paczka ogólnie, jak na Road to Glory. Potrzebujemy jakiś walkout wymienny. Aha. No, chociaż osiem czwórka, nie? Bo <laughs> mieliśmy gwarancję. A może dwie, trzy? Ja pierdzielę, jedna? No to jest, to jest do wysyrania. Dobra, osiem dwójki zawinę, resztę, resztę wywalam, bo ja no, potrzebuję kasy na osiem czwórki, żeby informa trzasnąć. Dobra, mamy, mamy informa. Oby jak najwyższy overall ogólnie ten inform, bo... No, że bo z czego jeszcze więcej to skręcić, nie? Są tylko trzy do zrobienia, zaraz się kończy, ja bym chciał wszystkie. Proszę bardzo, osiem trzy plus, a tu Mekambe wypada i go nie przepalę. Dobra, jakiś bolec to będzie, no to można na miękko. Dobra, ledwo, ledwo, cały klub przepaliłem, Parejo też poszedł. No sorry Daniel, jeszcze do nas wrócisz, ale... No, paczka musi być, tak? Musi być, dziesięć razy osiem trzy, proszę państwa, sklep się ładuje. Jedziemy, od razu, jakaś petarda traf, jest wildcardzik, bardzo dobrze, bardzo dobrze, dobry początek. E, aha, no to chyba taki pod przepałkę by poleciał jeszcze. No jakby informa jeszcze tutaj wrzuciło, to było mega, jak nie, to nie mam kart dalej na robienie. Ederson. E, Okej, to, to może inform bez walkoutu wyskoczył. Nie wyskoczył. No kurde, no. Czekaj. Mam jeszcze osiemnaście tysięcy, no jeszcze, jeszcze to zakręcę, nie? Dobra, kolejny inform siedzi bam. Najlepiej jakby jakiś z walkoutem wyjechał, no. Taremi w ogóle. No już myślałem, że dwa razy ten sam typ, to było przesada. Jak coś to ja wiem ogólnie, nie? Że do takiego starteru, taki taka Dursun nawet, czy taki Ederson, no byliby przydatni, nie? Z tym, że ja i tak jeszcze będę musiał zagrać te skład battlesy, a tamto ja mogę grać totalnymi plackami. Do momentów będę miał karty wysoko ocenione, więc... O, sorry, więc też, no tam zagram tymi po prostu plackami, żeby te momenty zrobić. No jak te paczki się nabiją, no to będziemy mieli karty jakieś, żeby do składu wrzucić, więc no... No jak jest szansa jeszcze to pootwierać, to... To pootwierajmy, tylko no... Jak tutaj nie wypadnie inform, to już chyba zabraknie kasy na ostatnią. Mam nadzieję, że nie, ale no inform i jakiś wildcardzik do składu od razu. To by było, to było piękne. Lecimy. Długo się sklep aktualizuje, ale w dupie to mamy. Mamy wildcarda. Bardzo dobrze. Jest to ziomek. Lewy obrońca. To jest Dawida Szwili chyba, nie? Już go trafiłem parę razy na starych kontach. Saint-Étienne, ziomek. Bez informa, bez walkoutu. Oj, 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 oj. Jest inform, jest, jest, jest jednak, dobra.
No to z tego chłamu, co tu wypadł, to chyba będzie na kolejny <laughs> składzik. Stary, ja po to to Road to Glory odpaliłem, żeby się, żeby się cieszyć z tego, że trafiłem informa jakiegoś dupiatego, ale sobie mogę kolejną paczkę zrobić. To, to jest fajne, to, to jest piękne właśnie. Dobra, no mamy, mamy zrobione. Ostatnia paczka na dzisiaj. Więc miejmy nadzieję, że się zwróci, da jakiegoś zioma, który będzie można fajnie popykać. Coś za sto koła. Ja biorę w ciemno. Biorę w ciemno, to jest Road to Glory, każda karta fajna, jest tu mile widziana. Mamy walkout. Proszę państwa, S P D Niemiec. E, to jest chyba Amiri, tylko. Tylko albo aż. Nie, Zyle. Dałby się jeszcze Czerny, okej. No, pograć się nimi da. Jakoś by trzeba było to połączyć. Jeszcze wiadomo, paczki będą w następnym odcinku. Dużo ich będzie, bo dużo nazbieram, nastakuję. No i będziemy coś kleić, nie? Może za tydzień FUT Champions uda się dobić punkty kwali i pyknąć. A na dzisiaj to tyle. Dajcie znać, co sądzicie o tym Road to Glory. Czy warto to robić, czy nie warto? Na początku mówię, jak wam się podoba, to git, a jak nie, to się <laughs> skończy najwyżej po dwóch odcinkach i, i tyle. Dzięki jeszcze raz, siemano, pozdro.